Hold up.
Siema, z tej strony Xenon i dzisiaj y, pokażę wam jakby nową y, update do mojej mapy, a raczej w sumie już jej zakończenie, bo już ją skończyłem. Mm, no i w sumie co się zmieniło? Y, zaszło parę zmian, jeżeli chodzi też o y, C T. Zapomniałem dać tu jeszcze boksa, to jest mój jedyny błąd na razie, którego jeszcze nie poprawiłem, że tutaj to troszeczkę tak lata i te schodki też tak trochę słabo wyglądają. Ja to wiem, spokojnie, mm, mam nadzieję jakoś to spróbuję obczaić, żeby to chociaż lepiej wyglądało. Em, co jeszcze tutaj obczaiłem, coś co mi się trochę nie podobało. E, w, po, w jednym odcinku pokazałem tutaj parę chyba, z tego co pamiętam, e, a nie, bo to był ten trailer, to w ogóle coś innego jeszcze było, dobra, to nieważne. E, no to tutaj e, można było się kampić na ninja. Mm, Teraz już nie, bo tutaj jest niewidzialna ściana, jak widać, widzicie. Nie da się tu przejść. Jest niewidzialna ściana, nie możecie tu przejść. E, tutaj zapomniałem dalej zrobić, żeby to było niewidzialne, bo jak widzicie przenikam przez to. To jest mój jedyny błąd jeszcze. Yy, tutaj jest te, to, to miejsce zostawiłem jednak, bo to jest w sumie dobre miejsce. Yy, nazwałem po prostu taras, no w sumie, yy, no bo to jest po prostu zwykłe miejsce, nie? Tylko mówię, ta kampa trochę też ją będę musiał zniszczyć, bo ona też, też jest zbyt dobra. Yy, w sumie to o C T to chyba byłoby tyle, jeżeli chodzi o zmiany, bo tak dużo, dużo rzeczy to się nie działo. Yy, może teraz zacznijmy trochę od innych rzeczy typu mid. Yy, na midzie zmieniło się to, że pojawiły się takie teraz kraty. Przez co po pierwsze, gdy antyterroryści będą pikowali, to nie mogą przez to strzelać, bo przez to damage będzie trochę mniejszy, tylko muszą się wychylić i dopiero wtedy mogą strzelić. Mają tutaj też takie boksy do podsadzenia się ewentualnego, jeżeli by musieli już, albo schowania się. I teraz uwaga, zniszczyłem tutaj to miejsce, gdzie można wskoczyć. Zobaczcie. Nawet mi nie pozwala kawałek skoczyć. No, jedyne miejsce na razie, którego jeszcze nie poprawiłem, a to może potem pokażę. Tutaj tak samo, tutaj może pokażę, bo tutaj jest łatwiej. Um, jak widzicie, skaczę tutaj, nie da się. No i niestety. Um, poprawiłem też e, parę miejsc, gdzie mogła wylądować bomba. E, ja sobie tutaj przelecę teraz troszeczkę. E, ogólnie to e, pierwszym miejscem e, jest tutaj, jak widzicie, jest to tak trochę zaklejone, że tak powiem. E, jeszcze jednym miejscem z tego co pamiętam jest tutaj. O, tutaj, tutaj w ogóle jak się weszło, to się to utykało. I jak rzucisz bombę tutaj na dół, no to tutaj nie wejdziesz na dół, ale tu jest niewidzialna ściana i wszystko jest ok. Podobnie zrobiłem też tutaj, bo tutaj też można rzucić bombę. Wszystko przemyślałem, jak widzicie, nie, nie spadnie ona na dół, tak samo jest tutaj. E, jak tutaj też rzucicie. Oj, nie wyszło, przepraszam. No i widzicie, odbija się od e, niewidzialnej ściany. E, tak w ogóle jeszcze, tak mówiąc o zmian, e, zrobiłem już e, bombsite mm, B, A do końca, bo mówię, y, tutaj mi się coś zrąbało, że tak powiem. I mam zmienione miejscami bombsite'y i to mi się nie podoba, no, no ja to spokojnie, ja to naprawię, bo miałem wszystko dobrze i tu nagle zrobiłem jeden update i boom, i wszystko się zmieniło. No hura. Dobra, ym, no i ogólnie to tyle chyba, bo fajnie wygląda ten bombsite. Tutaj mam jakieś malinki tam leżące, tutaj są kwiatuszki, prawda, jakieś tutaj ten. I teraz patrzcie, tutaj normalnie możecie wejść, nie? A e, na przykład jakiś griefer chce wam wyrzucić pakę w to miejsce. Nie może, niewidzialna ściana. Choćby się starał, nie da rady. Jest tam niewidzialna ściana. Yy, tutaj zrobiłem takie mini przejście. Yy, tutaj są drzwiczki jakieś tam biedne. Yy, tutaj można się schować i bardzo ładnie, ładnie kampić, bo wspinać się na tego boksa i teraz puszczam W i zostaję. Nie spadam. O dziwo, co mnie dziwi, ale nie spadam. No i mogę normalnie sobie zabijać. Tutaj stąd można przeskoczyć tutaj, ale to tam nie będę pokazywał, co tam jest, bo do tego spokojnie dojdziemy. Mm. I to było tyle, jeżeli chodzi o stronę C T tutaj. No chyba, że jeszcze pokażę wam aparty, ale no aparty się akurat nie zmieniły za bardzo. <clears throat> Tutaj mamy wodę, do której można spaść. Jak widać woda. Mm, Tutaj mamy jakieś, jakiś tutaj domek bardzo zapracowanego, bardzo, bardzo zapracowanej osoby. No i tutaj mówię, aparty to się raczej nic nie zmieniło. Ale spore zmiany są również na mi, na, po stronie Tero. Zaraz się tam przejdziemy. Okej, jak mówiłem, spore zmiany są po stronie Tero. Po pierwsze, te boksy wcześniej trochę, troszeczkę lewitowały. Moi, moje niedopatrzenie, przepraszam. Mm. I zlikwidowałem możliwość wyrzucenia tutaj paki, jak widać. Widzicie, zawsze wyląduje gdzieś, gdzie możecie ją podnieść. E, Tutaj jest kuchnia, ona się też za bardzo nie zmieniła, jak widzicie. Nie zmieniła się w ogóle. Tutaj też się nic nie zmieniło. Poza tym, że ogólnie nad mapą nie było kiedyś, można było po prostu wyrzucić albo się posadzić. Teraz, jak widać, nie można, bo od razu, od razu już wtedy macie problem. Kolejną rzeczą, jaką też zmieniłem tutaj, to jest ogólnie wygląd T-spawnu, bo wychodzenie z T-spawna było trochę, trochę takie dziwne, bo na początek było to takie, że była takie wychylona brama i trzeba było jakiś strafe'a robić. Nie, teraz jest wy, wyważona brama przez ich bombą, bo tu jest takie czarne nawet widać, widzicie? Wyważona bombą, e, przy czym krata się przewróciła, a druga się wyłamała troszeczkę. Tutaj jeszcze trzyma się na jeden zawias, no na niby się trzyma na jeden zawias, bo tak naprawdę to w ogóle się nie trzyma.
E, no i tak, e, ogólnie też jeszcze tutaj zrobiłem takie ładne przejście, żeby można było po prostu tak jak po schodkach się idzie, normalnie sobie przeskoczyć, e, albo dla tych, którzy nie chcą, po prostu sobie przechodzą tędy. I jest spokój. Dla, dla antyterrorystów zrobiłem coś podobnego, żeby mogli sobie tędy ewentualnie przejść. No i tak to mniej więcej wygląda. Em, no i nie wiem, możecie oceniać, jak wyglądają mniej więcej te miejsca w skali od jeden do dziesięciu, piszcie w komentarzach i tak dalej. Albo piszcie mi, czy mam zrobić na przykład kontynuację tej mapy, bo też o tym myślałem, ale najpierw wolę dopracować tą mapę. I to jest jeszcze pomieszczenie, które się nazywa Planty, y, to, to całe miejsce, y, bo jest tu dużo, ym, no, różnych kwiatków. I tutaj mówię, jest ten taki, y, jest przejście do tego takimi wentami. Y, Najprawdopodobniej je usunę, bo nie są, nie są one mi po prostu potrzebne tutaj w ogóle. Mm, a tak to tak nawet spoko wygląda. Mm, dalej się coś zmieniło, zrobiłem kolejny korytarzyk. Ogólnie to jest nowe, wiadomo, no bo tego nie było, ale tu jest nowy korytarzyk i ten korytarzyk, e, tu ma zepsute drewno, które już usunąłem, ale to w następnym update'cie dopiero jeszcze go nie wrzuciłem. Em, tutaj e, można e, wyjść i no tutaj po prostu się wychodzi, tak, robi się jakieś tam coś jumpa, jest się na A na przykład, czy coś. E, no, ogólnie takie rzeczy, nie? No to tutaj już jest wyjście, no i jesteśmy tutaj, gdzie byliśmy, no nie, nie ukrywam, nie? Um, ogólnie te niektóre nowe ma-, em, ten, miejscówki mają nowe ma-, nazwę, na przykład to jest M-Box, bo inaczej mówiąc Middle Box, cała nazwa, Middle Box. E, to jest um, Terroboxes, Terroboxes. E, to może być też Coke, jak kto woli, bo Coke, czyli Coke, czyli koka, kokaina jakby w tym stylu. No bo na co wam to wygląda w ogóle, bo ja w sumie nie mam pojęcia, to jest, według mnie to jest taka kokaina jakby, no sami widzicie, to jest, to jest jakaś biała kupa, czekajcie, pokażę wam to. Widzicie to? Tutaj coś jest w środku. No nie, możemy to uznać za żwirek, no ale wątpię, żeby to był żwirek. Ym, może to jest be-, o, może to być beton. Dobra, to, to jest beton. Yy, to jest uznamy, że to jest beton. Yy, tutaj mamy yy, okno na midzie. No i tutaj mamy, wiadomo, wenty i tak dalej, ale te wenty się zmienią po prostu yy, w coś innego. Najprawdopodobniej zmienią się w cegły albo w drzwi, bo tutaj są drzwi. Yy, tutaj są pręty, znaczy, znaczy planty, Boże, co ja gadam. Ym, no i ogólnie tutaj jest taki, to się nazywa, yy, no to jest ogólnie T-spawn cały, nie? To jest jeszcze T-spawn, yy, ale sobie teraz przelecę tutaj yy, ładnie. Yy, to miejsce nie miało wcześniej, na-, nie, to miało nazwę, konektor, tak, to jest konektor, no to jest konektor. Yy, no i w sumie to na razie to by było chyba tyle, jeżeli chodzi o tę mapę. Jest ona grywalna, mówię, parę rzeczy jeszcze lata, na przykład tutaj. Mówię, już w update'cie trochę rzeczy wprowadziłem. E, tutaj, e, mówię, tego nie będzie, bo antyterroryści nie mogą rushować, no chyba że zrobią dobry skok, którego pewnie nie zrobię, bo to miał za duże szczęście, e, jak zwykle, nie wiem, czekajcie.
No nie, dobra, nie zrobię tego, trudno. Em, no i ogólnie to było na razie chyba tyle, jeżeli chodzi o tę mapę. Mówię, ona cały czas jest beta, czyli jeszcze nie jest skończona. E, tylko jeszcze nie zniszczyłem jednego miejsca, ale nad tym się jeszcze zdecyduję, chociaż myślę, że muszę to zdecydować zniszczyć, bo jest to w końcu bombsite. Jak widzicie, tak się troszeczkę baguje. Puszczam, wstaję, skaczę, jestem tutaj i teraz bronię bombsite jak król, że tak powiem. Mm, jeszcze tak do campspotów niektórych, to sobie polećmy już na A, żeby to wam szybko pokazać. Jeżeli jesteśmy tutaj, mm, no to możemy sobie tutaj łatwo przeskoczyć na to, to akurat wiecie, i patrzeć nawet stąd kawałek A. W sensie konkretnie to przejście, o, to, to przejście możecie patrzeć. Od razu mówię, że połowa rzeczy tutaj jest ska- skanywalna niestety. Yy, to nie jest skanywalne, ale na przykład to tutaj to jest skanywalne. Co się stało? Patrzcie, skanywalne. Widzicie? Skanuje się. No niestety, takie są trochę wady mojej mapki, że się większość rzeczy skanuje. Yy, nie skanują się propy. Jak widać. Nie skanują się, więc jest, jest już przynajmniej jakiś prop. To jest jakiś. Ym, no i ogólnie to było chyba na tyle, jeżeli chodzi o to, o ten odcinek konkretny z tej map z C S G O. Ym, no i ogólnie to było na tyle. Ym, mówię, tutaj też jest miejsce, żeby wrzucić tą bombę, ale to jest też update kwestia, bo na w update'cie już to poprawiłem, tylko jeszcze go po prostu nie wrzuciłem, bo wrzuca się pięć lat, a jeszcze nie wszystko zrobiłem, więc wiecie, to jest na razie takie beta, można powiedzieć, nie? Mm, a, i co jeszcze? Mm, jeżeli macie dużo team, to możecie się tutaj podsadzić. Tutaj możecie się wysoko, wysoko sadzić, jedna staje tutaj, druga staje na nią, podsadzacie, podsadzacie się i tu stoicie. Teraz tej kampy już nie ma, bo jest tu invisible. Oj, przepraszam. Invisible, przepraszam. Jest tu invisible. Widzicie? Wywala mnie od razu do góry. Invisible. Nie można tam wejść, nie da się. Jak, jakkolwiek byście to zrobili, nie da się tam wejść. Tak samo jest tutaj, jeżeli chcecie wrzucić bombę, no to macie peszka. Dzisiaj wam się nie uda strollować innych graczy na mojej mapie. No, a, no, dzisiaj wam się nie uda po prostu strollować graczy na mojej mapie. Tak samo tutaj. Widzicie? O kurczę, tego to się nie spodziewałem. Eee, e, mini fail taki. Pistolet tak w ogóle dostanę. Halo? Ej, panie. Ja chcę, to, ja chcę go wydostać. To jest mój tort. O. E, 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 e. No kurczę, no. Wow, slime też się nie liczy. To jest tylko to. O, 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 czekaj. To już też go wezmę. Dobra. No jak widzicie, odzyskałem swój pistolet. Jednak da się, ale wiecie, z bombą byłoby gorzej. Ja się z wami żegnam na ten odcinek, bo to chyba wszystko, co pokazałem z tego, co myślę. Wszystkie, wszystkie rzeczy. Mówię, małe poprawki jeszcze wprowadzę. Mówcie, co bym mógł dodać ewentualnie, albo jakby się miała nazywać następna mapa, którą zrobię. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć!